Dzień dobry Państwu. Dzisiaj opowiem Państwu o... Ojej, <laughs> przepraszam bardzo. Tak, oglądam czasem szkolenia sam ze sobą po to, żeby wyłapać jak najwięcej błędów, które nawet mi mogą się zdarzyć, chociaż moja żona mówi, że jestem idealny. No to cóż, oglądajmy dalej, proszę bardzo. Dzisiaj opowiem Państwu o opodatkowaniu podatkiem dochodowym firmy remontowo-budowlanej. Zrobimy dwa przykłady. Małą firmę, większą firmę. Zobaczymy, co nam się bardziej opłaca. Pamiętajcie tylko Państwo, że zanim podejmiecie decyzję dla siebie, musicie koniecznie skonsultować się z doradcą podatkowym, z doradcą biznesowym, opowiedzieć im o tym, jaki macie biznes. Może to też być księgowy, który Wam policzy te podatki, jakie wychodzą, po to, żeby Wasz wybór był jak najbardziej właściwy. Weźmy sobie najpierw małą firmę, która powiedzmy, że ma jednego pracownika i świadczy usługi w zakresie robót remontowo-budowlanych, osiągając przychody mniej niż 200 tysięcy rocznie. Tutaj przy okazji nie będziemy musieli rejestrować się do VAT-u, więc do podatku VAT, więc będzie nam troszeczkę prościej. Zaokrąglamy przychód 200 tysięcy. Powiedzmy, że łączne koszty pracownika, wszystkie jego koszty, to są 4 tysiące miesięcznie, czyli 48 tysięcy rocznie. Do tego dodamy sobie jeszcze inne koszty, takie jak samochód, takie jak maszyny, takie jak jakieś dodatki, które się używa w firmie remontowo-budowlanej, które musi ponieść przedsiębiorca, bo zakładamy, że w tym przypadku wszystkie usługi są kupowane przez zleceniodawcy, przez inwestora i przedsiębiorca nie wykazuje w swoim rozliczeniu podatkowym tych kosztów. No to powiedzmy, że tych dodatkowych kosztów jest, niech będzie 22 tysiące rocznie. Tak? Czyli przychody mamy, sprzedaż mamy 200 tysięcy, koszty wynagrodzeń mamy 48 i pozostałe koszty mamy 22. To jest razem 70 tysięcy, 130 tysięcy zysku wykazuje przedsiębiorca w tym przypadku. I teraz do wyboru mamy cztery rodzaje podatków. Karta podatkowa, ryczałt ewidencjonowany, skala i podatek liniowy. No to liczymy. Karta podatkowa. Bierzemy książkę. Ja tutaj się posłużę książką, żeby się nie Nie pomylić, tak? To jest taka książka o PIT CIT ryczałt 2021. Zaglądamy sobie do książki i w załączniku do karty punkt 70. Usługi w zakresie robót budowlanych, murarskich, ciesielskich, dekarskich, posadzkarskich, strasznie długie to jest, dla ludności. To ważne, że to jest dla ludności. Tutaj nie ma nieskończonego limitu, jeżeli chodzi o świadczenie usług dla firm. Dla firm też można, ale w ograniczonym zakresie. Z jednym pracownikiem, proszę Państwa, tutaj jest jeszcze, to zależy od wielkości miasta. Zaraz zobaczymy. Powiedzmy, że to będzie Warszawa, czyli to będzie najwyższa stawka, bo w Warszawie jest najwyższa stawka. To jest 708 zł miesięcznie jest karta podatkowa. Co ważniejsze, tą kartę podatkową jak raz się wybierze w ciągu roku i się prowadzi działalność, to bez względu na wielkość przychodów podatek jest zawsze taki sam. Gdybyśmy byli bez pracownika w Warszawie, byśmy płacili 442, a gdybyśmy miesięcznie, a gdybyśmy byli, proszę Państwa, w małym mieście bez pracownika, płacilibyśmy 355 zł każdego miesiąca. Ale wybraliśmy jednego pracownika w Warszawie, 708 zł. 708 zł. I już tutaj to piszemy. Karta podatkowa 708 zł razy 12. To łatwo policzyć. 12 razy 7 to jest 840, 8400 i 12 razy 8 to jest 960, 8400 plus 960. Proszę Państwa, 12 razy 8 to jest 960. 12 razy 8 to jest 96. Jak można takie rzeczy wypisywać? W związku z tym tutaj dalej też będzie błąd. Ale skoro już przerwałem swój własny występ, proszę Państwa, karta podatkowa. Mówiłem jeszcze o ludności, więc chciałem to przybliżyć. Mówiłem, że jest limit na temat świadczenia usług dla ludności na karcie podatkowej. W związku z tym przeczytam od razu objaśnienia, punkt czwarty do załącznika numer 3. Przy prowadzeniu działalności wymienionej w punkcie 70-76, czyli również usługi budowlane, dopuszczalne jest poza świadczeniami dla ludności, tam ludność to są również jednoosobowe działalności gospodarcze, żeby było śmieszniej, wykonywanie świadczeń dla innych odbiorców w rozmiarze nieprzekraczającym kwoty 70 055 zł przychodu rocznie. Czyli proszę Państwa, poza tym, że okazało się, że nie umiem liczyć, no ale to się może zdarzyć, to pamiętajcie Państwo, przy karcie podatkowej Jeżeli świadczycie usługi dla spółek, dla spółki z o.o., dla spółki jawnej, dla spółki komandytowej, to rocznie możecie wykonać takie usługi maksymalnie za kwotę 70 055 zł. W momencie, kiedy przekroczycie Państwo ten limit, wypadacie z karty podatkowej i co gorsza, wypadacie na skalę podatkową, nie na podatek liniowy, bo w momencie, kiedy wypadacie, nie możecie go wybrać. Druga rzecz, którą, albo już trzecia, którą nie powiedziałem Państwu o karcie podatkowej. Kartę podatkową nie wybiera się do 20 lutego, tak jak inne formy opodatkowania, tylko do 20 stycznia. Czyli tak naprawdę trzeba szybko zamknąć rok, żeby wiedzieć, czy nam się opłaca wybór karty, czy nie. No bo na przykład jak mamy bardzo dużo kosztów, bo startujemy z działalnością, to nam się nie opłaca wtedy karta podatkowa. Więc szybko zamykamy rok i do 20 stycznia wybieramy sobie kartę podatkową. I kolejna rzecz, bo ja o tym ciągle przypominam, proszę Państwa. Karta podatkowa to jest bardzo prosty sposób na płacenie podatków. Ale uwaga, on jest obłożony niesłychanie srogimi restrykcjami. Czyli jeżeli płacimy kartę podatkową, to pewnych rzeczy nie można tak na karcie robić. 8400 plus 960 to jest 0, 6, 3, 9. I tutaj jest oczywiście źle policzone, bo tak jak mówiłem, nie jest 960, tylko 96. W związku z tym suma będzie 8496 zł. Ja potem nie będę dalej w filmie tego poprawiał. Jakoś mi wybaczycie albo wytkniecie mi to w kolejnych swoich komentarzach. Mając kartę podatkową przez cały rok, z takim przychodem, takimi kosztami i takim zyskiem. A teraz liczymy ryczałt. Ryczałt. Żeby się nie pomylić, bierzemy książkę. Książkę czytamy. Ustawa o zryczałtowanym podatku dochodowym, artykuł 12, punkt 6, 5,5% płacimy z przychodów z działalności wytwórczej robót budowlanych. Roboty budowlane to jest właśnie to, więc wpisujemy sobie tutaj 5,5%, 5,5% i mnożymy sobie 5,5% razy 130. Od 130 tysięcy 10% to jest 13 tysięcy. 5,5%, przepraszam bardzo, nie to liczyłem. Właśnie widzicie Państwo, nie liczę. <laughs> <laughs> Widzicie? Zorientowałem się, że liczę ryczałt od zysku, a przecież ryczałt, nawet w ustawie jest napisane, ustawa o zryczałtowanym podatku od przychodów ewidencjonowanych. O Jezu, no ale dobrze, że się chociaż połapałem. Przepraszam bardzo, nie to liczyłem. Właśnie, widzicie Państwo, nie liczy się zysku, tylko liczy się przychód, bo ryczałt jest od przychodu. To jest przychód, w związku z tym 5,5% razy 200 tysięcy to jest 10 tysięcy i 0,5% od tego to jest 1000, czyli to jest 11 tysięcy. Rozumiecie? Bez względu na to, jakie macie koszty, bez względu, proszę Państwa, jakie macie koszty, zapłacicie 11 tysięcy podatku, bo płacimy ryczałt od przychodów. Gdyby te koszty były mniejsze, nie ma to znaczenia. Gdybyśmy nie mieli pracownika, nie ma to znaczenia. Płacimy 11 tysięcy podatku zryczałtowanego od przychodów, bo ryczałt na roboty budowlane jest 5,5%. Kolejny przykład to jest KPIR skala. Ja w żadnym z tych przypadków, proszę Państwa, w żadnym z tych przypadków nie stosuję żadnych odliczeń, żeby pokazać, dlatego że te odliczenia w każdym z nich są takie same. Na przykład odlicza się podatek, składkę ZUS zdrowotną. Nie pokazujemy tego, bo w każdym w tym przypadku to odliczenie składki zdrowotnej będzie takie same. W związku z tym KPIR skala, kolejny przykład, to jest 17% do 85 tysięcy, to jest 130, to masakra. A potem 32%. To strasznie dużo. W ogóle pełna masakra, dlatego że 17% od 85 tysięcy, oczywiście stosując wszystkie zaokrąglenia, tym razem posłużę się znowu kalkulatorem. 85 tysięcy razy 0,17 to jest, proszę Państwa, 114 450, to jest 14 450 i plus, niestety mamy jeszcze od 85 15 i 30, 45 tysięcy razy 0,32%, 14 400. Więc jak źle wybierzecie, będąc w tej firmie budowlanej, pójdzie Wam tak jak teraz, to zamiast zapłacić 9 tysięcy, zamiast zapłacić 11, zapłacicie 28. Tutaj będziecie strasznie walczyć o koszty, po to, żeby te koszty mieć jak największe.
Przerwa, bo muszę jeszcze coś dopowiedzieć. Proszę Państwa, przed chwilą policzyliśmy kartę, w której się pomyliłem, bo nie umiem mnożyć 12 razy 8. Potem policzyliśmy sobie ryczałt i potem policzyliśmy sobie skalę podatkową. Bardzo, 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 jeszcze raz powiem, bardzo ważna rzecz. Jeżeli zrobicie coś, co wyrzuci Was w trakcie roku podatkowego z karty podatkowej, bo wykonacie czynność, której nie wolno robić na karcie. Albo zrobicie coś, co wyrzuci Was z ryczałtu ewidencjonowanego. Coraz mniej jest takich rzeczy, ale to jest możliwe. To trafiacie na skalę. Rozumiecie? Nie płacicie już 8 tysięcy podatku rocznie z hakiem na tym przykładzie. Nie płacicie 11 tysięcy jak na tym przykładzie, tylko trafiacie na skalę. Pamiętacie? Ja sobie cofnę, żebyście zobaczyli, ile tutaj jest. Zobaczcie. Zobaczcie, tutaj jest. To jest 28 tysięcy podatku zamiast 8 z hakiem albo 11. I tylko dlatego, proszę Państwa, że skupiliście się wyłącznie na wideo i nie skonsultowaliście się z lekarzem lub farmaceutą. To jest konieczne, bardzo ważne, żeby wiedzieć, że w takich ramach się obracam i dzięki temu, że się w nich obracam, płacę niskie i proste podatki. Jeżeli zrobię coś ekstra, wypadnę z tego. W związku z tym, cokolwiek zmieniam w mojej działalności, konsultuję się z doradcą podatkowym, z doradcą biznesowym, z kimś, kto jest na pewno fachowcem w tym, co robi. Nie szukam internetu, nie szukam opowieści wolnej treści, tylko konsultuję się z moim własnym doradcą podatkowym. I potem jeszcze mamy ostatni punkt. Liniowy 19%. Tutaj proszę pamiętać, jeszcze wrócę na chwilę do tej skali. W skali oczywiście nie musi być tak dramatycznie, bo możecie skorzystać z jakiejś ulgi termomodernizacyjnej, możecie sobie odliczyć szóstkę dzieci, możecie rozliczyć się z mężem albo z żoną, wtedy nie będzie tego 32%, ale to wymaga konsultacji z doradcą podatkowym, żeby to dobrze wybrać, żeby to dobrze porozliczać. Natomiast tak wprost licząc, że nikt nie ma dzieci i to jest samotny człowiek i ma tylko jednego pracownika, no to wtedy wychodzi aż tyle. Natomiast przy KPIR 19% od zysku 130 tysięcy, 130 tysięcy razy 19% to jest niestety 24 700. Proszę Państwa, Sytuacja wygląda tak. To jest ta sama firma budowlana, która prowadzi tę samą działalność na takich samych warunkach w Polsce. Mamy do wyboru kilka form opodatkowania. Jeżeli zgłosicie się Państwo do kogoś, kto Wam pomoże w wyborze, między najgorszym a najlepszym jest 20 tysięcy różnicy na legalnie zapłaconych podatkach. Proszę Państwa, to jest najważniejsze. Mamy 20 tysięcy różnicy na legalnie zapłaconych podatkach. W tym przypadku, kiedy jesteśmy na karcie podatkowej, zobaczcie Państwo, że się w ogóle nie zajmujemy żadnymi kosztami, w ogóle nie musimy ich szukać, nie musimy biegać, czy ktoś mi wystawił rachunek, czy mi nie wystawił, czy to jest dla mnie kłopot, czy nie kłopot. Ja po prostu płacę z jednym pracownikiem 708 zł, to w Warszawie, tam w mniejszych miejscowościach jest mniej, bez pracowników jest jeszcze mniej, tak? Ja po prostu płacę te 708 zł co miesiąc, odejmuję sobie od tego składkę zdrowotną, od tych pozostałych również oczywiście też, i płacę najmniejszy podatek tylko dlatego, że przed wyborem, przed otwarciem działalności, tam jest termin do 20 następującego po miesiącu, w którym uzyskaliście pierwszy przychód, ale tak naprawdę jak otwieracie działalność, to pierwsza rzecz to idziecie do kogoś, kto wie, umie czytać mądrą książkę i on wam opowie. Wybierz, chłopie, to, to, to czy to. Na podstawie danych, jakie podacie, nawet jeżeli one będą szacunkowe, nawet jeżeli one będą bardzo przybliżone, to to, co wychodzi z tych wyliczanek, jest tak ogromnie ważne dla waszego spokoju podatkowego, że koniecznie Państwo musicie to zrobić. Natomiast dla firm, które już istnieją, niestety do 20 lutego każdego roku jest wybór formy opodatkowania. Nie zapomnijcie o tym. Uff, dobrnąłem, przejrzałem całe. Proszę Państwa, jeszcze jedna errata. Do 20 lutego jest wybór formy opodatkowania. W każdym kolejnym roku skala, ryczałt liniowy. Karta podatkowa, jak już wspomniałem wcześniej. I teraz co należy zrobić, zaczynając działalność czy zajmując się wyborem formy opodatkowania? Powtarzam po raz kolejny. Trzeba się skonsultować z doradcą podatkowym i opisać mu swoją sytuację gospodarczą, opisać mu swoje plany na kolejny rok i dopiero wtedy mądrze podjąć dobrą decyzję, bo pamiętajcie, legalnie na podatkach można zaoszczędzić nawet 20 tysięcy, jak w tym przypadku. Bardzo dziękuję.